To lecimy na pałę chyba.
Lecimy na pałę. Jak zrespimy się koło Giving Tree, lecimy na pałę.
Lecimy na pałę.
Jak zrespimy się gdziekolwiek indziej, gdzie nie jest tak samo blisko jak z tych dwóch miejsc, nie lecimy na pałę.
Please help, I'm under the water.
Hello, what you do? What, where is your hand here? What? Why is so long?
Oh, I'm so tired. Ah, oh, can't move anymore. Okay, I'm moving.
Daj ci psa. Jednego. Tylko jednego daj. No daj. Nie bądź Żyd. No daj jednego. Daj jednego. Daj jednego Żyda.
No dobrze.
Podejść do tej miny.
Miśka nie żyje.
Expo.
Widzisz gracza?
What the fuck?
E, chyba tak.
O kurwa, zdechłem. Kurwa, zdechłem.
Mam, mam kurwa jeden nabój i nie zawaham się go kurwa użyć.
Hey bro, we're friendly. O. O, o. Na bogato.
Sorry. Brawo. Rzucę, rzucę jeszcze jednego tamtą.
Dobra.
Co?